Cześć, witajcie! W tym nagraniu porozmawiamy sobie nieco na temat kamery samochodowej Prido i7 Pro. Omówimy sobie dane techniczne kamery, porozmawiamy nieco na temat ceny, jakości i oferowanych funkcji. Sprawdzimy sobie, jak to wszystko wygląda, dlatego koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, aby dowiedzieć się więcej na temat kamery Prido i7 Pro. Zanim jeszcze przejdziemy do szczegółów, to koniecznie zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, które dość regularnie pojawiają się na tym kanale. Dobrze będzie również, jeżeli napiszesz swoje własne spostrzeżenia lub pytania dotyczące tego produktu w komentarzu. No i przypomnę jeszcze, że link do tego produktu znajdziecie w opisie mojego filmu. To tak, gdybyście chcieli dowiedzieć się na jego temat jeszcze więcej. No a teraz przejdźmy już do omawiania szczegółów kamery Prido i7 Pro. Zacznijmy od moim zdaniem najistotniejszej kwestii, jeżeli chodzi właśnie o kamerę samochodową, czyli od jakości obrazu. Generalnie kamera ta daje możliwość nagrywania filmów w jakości Full HD z rozdzielczością wynoszącą 1920 na 1080 pikseli z prędkością aż 60 klatek na sekundę. Czyli jak widzicie, jest to jakość na naprawdę wysokim poziomie. Myślę, że przy jakości Full HD możemy być naprawdę spokojni o jakość nagrania. Ten aspekt w tym przypadku jest dość dobrze zapewniony. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy już przy jakości nagrania, no to myślę, że na pochwałę zasłuży również sensor optyczny, który wykorzystywany jest w tej kamerze. Zapewnia on odpowiedni poziom naświetlenia w przypadku dnia, jak i nocy, co ma bardzo istotne znaczenie podczas wykonywania nagrania. Jeżeli chodzi o inne ciekawe funkcjonalności, no to tutaj warto przede wszystkim wymienić to, że mamy możliwość uzyskania dostępu do nagrań za pośrednictwem Wi-Fi i specjalnej aplikacji, dzięki której możemy zwyczajnie uzyskać dostęp do nagranych materiałów przy pomocy telefonu. Jako mocne punkty tej kamery można wymienić również soczewkę, jak i również 150-kątny obiektyw, dzięki któremu jesteśmy w stanie uchwycić naprawdę spory obraz. To daje nam spory spokój, jeżeli chodzi właśnie o wykonywane nagrania. Dzięki temu, jeżeli odpowiednio ustawimy naszą kamerę, mamy poczucie, że to, co istotne, zostanie nagrane, no i nie utracimy ewentualnych elementów, które mogą być dla nas ważne. W przypadku różnego rodzaju kamer samochodowych istotne jest, aby posiadała ona tak zwaną funkcję nagrywania w pętli. Jest to funkcja, która ma za zadanie umożliwić ciągłość nagrania, czyli weźmy taką hipotetyczną sytuację, że zapełniła nam się pamięć z powodu zbyt dużej liczby nagrań. No i taka funkcja umożliwi nam właśnie nadpisanie starych nagrań nagraniami nowymi, dzięki czemu możemy być spokojni, że takie nowe nagrania zostaną zarejestrowane i gdzieś nam nie przepadną. Co do kamery Prido i7 Pro, warto wspomnieć również o tak zwanym Wide Dynamic Range, który w sposób automatyczny za pośrednictwem odpowiednich algorytmów zoptymalizuje nasz obraz w taki sposób, aby elementy pojawiające się na nagraniu były jak najlepiej widoczne. Ciekawą funkcją w tej kamerze samochodowej jest to, że wyposażona jest w odpowiedni czujnik przeciążeń, który sprawia, że wykryje ona różnego rodzaju wstrząsy czy uderzenia, dzięki czemu tego typu nagranie zawierające właśnie takie zdarzenia zostanie zarejestrowane. Co do specyfikacji technicznej Prido i7 Pro, no to w przypadku wymiarów mamy tutaj grubość rzędu 32,5 mm, szerokość 88,5 mm, wysokość 51 mm. Natomiast co do wielkości ekranu ma on 2,7 cala, obiektyw szerokokątny, jeżeli chodzi o kąt widzenia, wynosi on 150 stopni. Co do innych istotnych informacji, warto pamiętać o tym, że kamera obsługuje kartę pamięci microSD. No i jeżeli chodzi o zasilanie, no to mamy zasilanie przez zasilacz samochodowy. Generalnie, jak sami widzicie, kamera ma sporo ciekawych udogodnień, co zwyczajnie udowadnia, że może być bardzo dobrym wyborem, jeżeli chodzi o kamery samochodowe. Jak natomiast wygląda ona pod względem ceny? Tego typu kamerę powinniśmy znaleźć gdzieś tam za około 540-560 zł. Myślę, że cena odpowiada ostatecznej jakości, jak i liczbie funkcji, jaką otrzymujemy wraz z zakupem. Czy zatem warto zdecydować się na zakup kamery Prido i7 Pro? Myślę, że jak najbardziej warto, jeżeli sporo jeździmy samochodem i chcemy utrwalać wszystko to, co dzieje się podczas naszej jazdy czy podczas parkowania. Myślę, że taki wybór może być słuszny, ponieważ generalnie ta kamera samochodowa posiada wiele naprawdę użytecznych funkcji, które przydają się podczas jazdy. No i tak jak zresztą wspomniałem wcześniej, daje naprawdę wysoką jakość nagrania, co myślę, że ma najistotniejsze znaczenie, jeżeli chodzi o kamery samochodowe. Tak mniej więcej prezentuje się kwestia kamery Prido i7 Pro. Koniecznie napisz mi w komentarzu, co Ty sądzisz o tym produkcie. Myślę, że na ten moment temat został wyczerpany, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.